Dzień dobry w następnym dniu. Dzisiaj mam wolne i właśnie staram się dobudzić, obudzić, zjeść śniadanie i zaplanować dzisiejszy dzień. Co miałam Wam jeszcze opowiedzieć a propos wczorajszej wizyty? No jak widzieliście, na USG wszystko jest ok. Za 2 tygodnie mamy USG to genetyczne, ale położna ze względu na to, że ja biorę cały czas metforminę, stwierdziła, że powinnam mierzyć cukier na czczo, po jedzeniu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko byłoby idealnie, gdyby nie to, że wstałam dzisiaj rano i okazało się, że paski, które kupiłam, są jakieś wadliwe, nie pasują. No i właśnie jestem w trakcie ogarniania glukometru tutaj, bo zaraz po wizycie <clears throat> w Akureyri i po badaniu USG genetycznym mam wizytę tutaj u ginekologa i tą rozpiskę muszę <laughs> mieć, więc moje życie zawsze składało się z różnych takich niespodzianek, no i nic się nie zmieniło w tym zakresie. Także właśnie próbuję się skontaktować z położną, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób mogę zdobyć glukometr tutaj i w jaki sposób mogę zdobyć paski, czy one są w jakiś sposób refundowane, czy nie. Także zamiast dzisiaj od rana się relaksować, to mam zagwozdkę jak zwykle. Przyznam Wam szczerze, że mega mnie rozczula <laughs> widok tych zdjęć USG, że tam już jest taki mały człowieczek, już nie jest jakiś fasolka, nie jest fasolka taka czy miś Haribo, tylko widać już naprawdę małego obywatela. I o ile na samym USG nie, emocje były takie, że nawet jakby nie byłam w stanie się rozpłakać ze wzruszenia, to teraz chyba to zaczyna troszeczkę do mnie dochodzić. Glukometr udało mi się załatwić, położna mi pożyczy. I od piątku zaczynam mierzenie. Po każdym posiłku i na czczo, więc zobaczymy, co tam będzie, co tam nam wykaże i co powie lekarz tutaj. Więc tak, wszystko się skończyło pozytywnie. Właśnie zamawiam paski do mojego glukometru, bo całe szczęście zepsuty nie jest, a po prostu paski są przeterminowane, te, które mam. A i tak już była ich końcówka, więc pal licho. A że jestem gapa i nie takie jak trzeba kupiłam, no to już inna para kaloszy. Także wszystko się zakończyło pozytywnie. Ja właśnie biorę się za jakiś obiad, chociaż oczywiście absolutnie nie mam ochoty na jedzenie, tylko świadomość mam tego, że muszę zjeść, więc zaraz coś będę kombinować. Chyba dzisiaj zrobię risotto.
No i tyle. Myślę, że dzisiaj już nie będę nic nagrywać, więc pożegnam się z Wami. O Jezu, jakaś rozczochrana jestem. No i chyba zabiorę się za to, co mi ostatnio wychodzi najlepiej, czyli za robienie nic. W domu posprzątane, pranie zrobione, suszarka wysuszyła, zmywarka pozmywała, odkurzacz poodkurzał, także żyć nie umierać. Właśnie ja jeszcze dzisiaj wpadłam na taki genialny pomysł, że jak moi teściowie przyjadą, to chyba poproszę moją teściową, żeby narobiła nam gołąbków, które zamrozimy i jak już się Maniek urodzi, to będziemy mieć takie fast foodowe, domowe jedzenie, czyli wyciągnij z zamrażarki i odgrzej. I to będzie bardzo dobry pomysł, a moja teściowa robi bardzo dobre gołąbki, więc to jest idealne, idealne połączenie. I żeby nie było, że to jest jakaś forma lizusostwa i przekupstwa, absolutnie nie.
15 782. A ile
Tych łuków nie wyrobimy, nie? Trzeba przepiąć krócej troszeczkę. Dajmy kinetyka na pół.
Lilunia, Lilka, się wydaje, że trzeba jej zmienić oprogramowanie, wiesz?
Już. Ej.
Może ona wpadła w jakiś trans. <gasps> Lilka, a może ty coś ćpasz?
Oliwia, zapraszam. Ulala.
To jest pire z groszku i na tym są przegrzebki owinięte w boczek i jest ułożona w plasterkach kaczka.
W boczek? W boczek?
Przygrzebka i boczku. To po prostu ach, wielka, wielka przyjemność to jeść. To danie jest doskonałe.
Dziękuję.
Oliwka, ja patrząc z góry na to, co robisz, na twój pomysł, powiem szczerze, że do Oli powiedziałam, że niesamowicie zaskoczyłaś mnie połączeniem właśnie przegrzewki z boczkiem. I chciałam się ciebie tak nieskromnie zapytać, czy jak otworzę moją knajpkę, to będę mogła to podawać w
Ta pianka ziołowa, tymiankowa, to są bardzo ciekawe i bardzo mądre ruchy. Kaczka jest różowa, jest soczysta. To jest bardzo smaczne, wiadomo, krewetki gotowały się w sosie, można mieć i dobre.
Dziewczątka moje. Hej. Oj, przepraszam, że włączyłam światła. Czy ja się zmieszczę tutaj w ogóle w tym łóżku? Co? Jest tu jakieś miejsce dla panci? Ej, Ilka, Inka.
No musi się chyba trochę przesunąć jednak, co? No, trochę bardziej. Cześć, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj mam wolne. Wybraliśmy się na zakupy do naszego dużego miasta. A od wczoraj tak mnie boli łeb, że masakra. Wzięłam już drugi paracetamol i nie pomaga i czuję się fatalnie, więc witamy 12 tydzień ciąży.